Witam Was na moim kanale Piłka i Kosz. Tak jak obiecałem, będzie materiał teraz o Neymarze, taki trochę dłuższy. Wracam sobie ze spaceru i sobie tak myślę o tym Neymarze, że no i właśnie przychodzi na SofaScore informacja, powiadomienie tak zwane o transferze Neymara z P S G do Al-Hilal. Dokładna suma dziewięćdziesiąt milionów wyskoczyła w aplikacji. Pewnie z bonusami będzie ponad sto. No tutaj mega interes robi P S G, no bo ten zawodnik już nie jest tyle wart. Jak patrzę na Transfermarkt, w tym momencie jest wart sześćdziesiąt milionów euro, więc to jest duży spadek. Bo przypomnę, jak przychodził z Barcelony do P S G, to były rekordowe transfery, dwieście trzydzieści chyba milionów euro. A teraz przechodzi za te dziewięćdziesiąt milionów euro do Al-Hilal, do Arabii Saudyjskiej i będzie jednym z tych wielkich nowych graczy, którzy tu się pojawią. Na sam początek tego materiału w ogóle chciałbym Was zachęcić do subskrypcji mojego kanału, bo nadal tych subskrypcji nie jest za dużo, a naprawdę by się przydały nowe. A także oczywiście łapki w górę, czy jakieś śledzenie, czy komentarze także mile widziane, więc tutaj, tutaj Was zachęcam i liczę na to, że przybędzie trochę nowych subskrybentów. Ostatnio już przekroczyłem liczbę stu i za to Wam wszystkim, którzy dołączyli, są moimi subskrybentami, bardzo dziękuję i mam nadzieję, że Was nie zawiodę i że te, te materiały będą ciekawe i tutaj właśnie o Neymarze zaczniemy. Tak jak mówię, dziewięćdziesiąt milionów euro i sobie przechodzi, już pewnie nie miał na to do końca wpływu. P S G chciał się pozbyć gwiazd, nowa polityka transferowa, chcą stawiać teraz na yy, zdecydowanie na młodość, yy, ale nie tylko, bo już kupili przecież Dembele za pięćdziesiąt jeden milionów euro z Barcelony, to też jeden z tych transferów, co się Barcelonie można powiedzieć udało. Tak samo można powiedzieć się P S G udało sprzedać do Al-Hilal zawodników. No P S G po prostu trochę idzie teraz inną polityką, inaczej chcą budować zespół. Może wreszcie zmądrzeli, że nie da się zrobić super potęgi, ściągając samych najlepszych graczy. Każdy miał wielkie ego i to niestety nie wypaliło. Czy P S G będzie mocniejsze niż rok temu było po tych transferach? No nie wiem. Odszedł Messi, odszedł Neymar, został na razie Mbappe, przychodzi Dembele. Tam się wiele zmienia w P S G, ale tutaj ten materiał ma być głównie o Neymarze. No więc ten Neymar, ja pamiętam jego początki. Taki klip był kiedyś w ogóle, że on rzucał z rzutu, jeszcze zanim przyleciał do Europy, bo miał przyjść do Barcelony, o tym było bardzo głośno. I w ogóle za jakąś tam rekordową sumę, wtedy to było osiemdziesiąt dziewięć milionów euro, on tam trochę też nielegalnie dołączał do tej Barcelony. To cała historia, możecie sobie sprawdzić, wygooglać, ale w końcu trafia do tej Barcelony. A jeszcze grając w tej Brazylii, to on sobie wrzuca na przykład w takim klipie, to pamiętam dobrze, jak jeszcze w ogóle nie był znany nikomu w Europie. Wrzuca sobie z rzutu rożnego, biegnie do tej piłki na sprincie do pola karnego i z przewrotki oddaje strzał, celny oczywiście bramka. Niesamowite to było, coś takiego wcześniej nie widziałem, nie, do końca do dziś nie wiem, czy to była prawda, czy jakiś tam po prostu filmik, który został złożony, ale jest to do zrobienia dla Neymara i wtedy jak przychodził do tej Barcelony, to ja wiedziałem, że może być najlepszym piłkarzem świata i że zastąpi kiedyś Messiego. I taki był plan. Miał być, y, zastąpić Messiego, jak Messi miał odejść na emeryturę, ale wcześniej, no bo wcześniej przecież stanowił o najlepszym ataku w, w historii, moim zdaniem. Suarez, Neymar, Messi, ten M S N, słynny, y, to słynne trio, oni strzelali po ponad sto goli w sezonie. To było niesamowite, oni niszczyli Europę, robili co chcieli, ten atak. I Neymar naprawdę wydawało mi się po tej remontadzie z P S G wtedy odrobili straty w tym rewanżowym meczu Ligi Mistrzów, że później mi się wydawało, że oni po prostu będą tylko mocniejsi, a potem się wszystko posypało, bo się okazało, że Barcelona ma długi, że za wysokie kontrakty i to się wszystko gdzieś tam zakończyło. A Neymar odszedł w niesławie z Barcelony do P S G i tam chciał być złotą piłkę. Oto taki był cel. Tutaj był Messi, trochę mu to przeszkadzał, najlepszy przyjaciel na boisku i uwielbiał z nim grać, ale na końcu nie mógł zdobyć złotej piłki. Taki był cel Neymara. Pamiętam, jak wszedł do P S G, wydawało mi się, że zaraz będzie złota piłka dla niego. No po prostu wymiatał od samego początku. Zacząłem oglądać ligę francuską, bo mnie interesowało, jak ten Neymar tam będzie wyglądał i wyglądał świetnie, grał znakomicie, ale potem kolejne transfery przed Mbappé, to się wszystko zaczęło psuć, za dużo gwiazd. Neymar za dużo imprezował, częste kontuzje, wylot oczywiście na urodziny swojej siostry do Brazylii. Przychodził na treningi kiedy chciał, ta polityka cała była zła, trenerzy nie mieli tam żadnego szacunku wśród zawodników. I na końcu ten Neymar tam po prostu ugrzązł i przez te kilka ostatnich lat nie zdobywał żadnych trofeów, nie zdobył Ligi Mistrzów, ani razu w takim silnym składzie było P S G, a przecież się nic nie udało. I na końcu włodarze doszły do wniosku, że trzeba się go pozbyć, póki jeszcze mogą z niego zarobić. Chociaż tutaj nie o końcu, na końcu nie o pieniądze chodzi, a taki Neymar to zaraz teraz jest największym transferem moim zdaniem do tej ligi po Ronaldo, który przychodził jako pierwszy. Już przecież szóstego <clears throat> czerwca przychodził też Benzema. Ci zawodnicy jak Benzema, Ronaldo przyszli, potem przyszedł następne gwiazdy, takie jak Sadio Mane. To są wszyscy zawodnicy, za którymi płaczę, a teraz kolejna Neymara. No i my tracimy tych graczy, bo mi się wydaje, że wszyscy ci zawodnicy, którzy przeszli do Arabii Saudyjskiej, no to mi znikają z mapy piłki nożnej. No ja nie będę oglądał kolejnej ligi, naprawdę tego jest tyle. Nie będę zaczynał kolejnej ligi, bo mnie to nie interesuje ta, ta liga. Mimo że tam nazbierali tyle super gwiazd, takich fajnych zawodników, niektórych nie tylko już po prime, ale niektórych, niektórych normalnie w najwyższej dyspozycji życiowej. To trochę boli, że niektórzy zawodnicy spokojnie by mogli w Europie jeszcze rządzić, a ich już nie ma, oni wyjechali i moim zdaniem znikają z mapy. Już szybciej oglądam Messiego, bo jest to ogólnodostępne Miami, sobie można oglądać na SofaScore, przypomnę, na żywo, ale także w Apple T V, a takie y, drużyny arabskie, no będzie trzeba wykupić jakiś pakiet i za to płacić. No nie będziemy tego oglądać, po prostu znikają nam, dlatego smutne jest to, że Neymar odchodzi, mówię. Ten klip to był taki początek, a potem rządził w tej Barcelonie, no wymiatał. Yy, wydawało mi się, że zaraz będziemy najlepszym graczem świata, że ten Messi zakończy karierę, ale nie, on odszedł do tego P S G, tam się nie powiodło. Messi dalej był lepszy i Ostatni sezon nawet Neymara tak znakomicie zaczął, że wydawało się, że idzie na króla strzelców, a ostatecznie strzelił tylko trzynaście goli. Co prawda expected goals miał osiem, więc to jest ciągle super zawodnik. Ciągle gracz, na którym można może nie opierać drużynę, bo ten mental tu jest problemem. Jego nastawienie do drużyny, jego ogólnie. Yy. Jego performance nie jest problemem, to jego on by musiał naprawdę... To już jest zawodnik, który już schodzi z prime'u, który już jest za górką, który teraz może już liczyć tylko na... No, no tam może nastrzelać goli w Arabii Saudyjskiej przecież. Każdy z tych wielkich gwiazd, która chce się odbudować jak Mané, jak on, ale jest ich dużo więcej. Żałuję, że wszyscy wylatują, wyjeżdżają, ale tak się to niestety odbywa. Taki jest świat. Światem piłkarskim rządzą pieniądze już od dawna. Zresztą każdy, ogólnie światem rządzą pieniądze, ale szczególnie w piłce nożnej. Pieniądze są tutaj najważniejsze i każdy chce sobie zarobić na przyszłe także pokolenia, odłożyć kasę. Dlatego oni tam wyjeżdżają, bo sportowych tutaj ambicji nie widzę u tych zawodników. To już wyjeżdżają, żeby tylko zarobić. Oczywiście, że będą grać w piłkę i strzelać gole, ale my w Europie nie będziemy już tak śledzić, więc żegnaj Neymarze. Oczywiście Neymar ma przed sobą jeszcze sporo rekordów do zrobienia i na samym końcu jeszcze wierzyłem, że może uda trafić się do Barcelony, bo przecież odszedł Dembele. Głupia Barcelona oczywiście zamiast zrobić tutaj trade, wymienić jakoś tych zawodników, to oni oczywiście sprzedają za bezcen zawodników, a kupują mega drogich. Tutaj mogli zrobić ten trade. Przecież nie stać ich było pewnie na pensję dla Neymara, bo jest ogromna. Ale Neymara już nie ma i wyjechał do Al-Hilal, tak jak Ronaldo, tak jak Mané, tak jak Bobby Firmino, wielu Benzema, czy wielu innych znakomitych graczy, będziemy za nimi tęsknić na pewno. Ja żałuję, bo ta historia Neymara inaczej miała wyglądać. Miał być najlepszym piłkarzem świata. Nigdy tego już nie osiągnie. No bo nie jest w stanie osiągnąć taki status grając w lidze arabskiej, w lidze Arabii Saudyjskiej. No to jest niemożliwe. Więc już, już rozpaczam, że ci zawodnicy po prostu wyjechali i że już ich nie będzie. Mam nadzieję, że już większych transferów nie, nie będzie w te, w te lato, w te okienko transferowe do Arabii Saudyjskiej. Liczę jeszcze na jakieś transfery w Europie. Mam nadzieję, że jakieś kluby się wzmocnią. Tu się także bardzo dużo działo. O transferach w Europie także nagramy odcinek. A dzisiaj za to wysłuchanie tego materiału o Neymarze to ja dziękuję. To jest niezły hałas teraz. Przypomnę na koniec jeszcze raz, że zachęcam Was wszystkich do subskrybowania tego kanału, do łapek w górę, do komentowania i widzimy się już pewnie jutro. Do zobaczenia, do usłyszenia. Kłaniam się nisko. Piłka i kosz, cześć. Post, postscriptum, no tutaj muszę nagrać. No ten Neymar przecież to jest także symbol Brazylii, najlepszy gracz od lat. Zastąpił te największe gwiazdy jak Ronaldinho, Ronaldo, Rivaldo i tych super zawodników. Wjechał on, Neymar, od z najmłodszych lat, od wieku siedemnastego roku życia rządzi w reprezentacji Brazylii i zostało mu dosłownie kilka goli do osiągnięcia rekordu tego najbardziej zasłużonej reprezentacji chyba w historii, bo taką, za taką Uchodzi właśnie Brazylia, no i ten cały Neymar niebawem wyprzedzi tego najsłynniejszego Pele. Pele, który, rekord, który wydawał się niedo, niedościgniony. Neymar już na samym początku kariery pokazał, że jest w stanie to zrobić. On nabijał tak gole, strzelał tyle bramek dla Brazylii, że to jest niesamowite. Oczywiście ma także rzuty karne, jeśli są mecze, to oczywiście on jest pierwszy do linii, do podejścia do linii rzutów karnych i do strzału z jedenastki, ale nie jest w tym elemencie najlepszy, ale to nie tylko on ma z tym problem, bo inne wielkie postaci futbolu mają problem z rzutami karnymi. Wydaje się, że ten Neymar ten rekord zrobi, to niebawem na naszych oczach, ale tak jak mówię, to już są ostatki. Jeszcze jeden mundial mu został, a Messi tak przedłużył swoją karierę, że zagra na kolejnym. Neymar zagra na jeszcze jednym na pewno mundialu. Jak dobrze poprowadzi końcówkę kariery, to jest w stanie zagrać na dwóch, ale na pewno już Neymar schodzi z tego piedestału i schodzi z tej największej sceny. Tak żegnamy Neymara, witamy go w Al-Hilal, fajna liga, fajnie jest, niektórzy sobie włączą highlighty pewnie, one gdzieś będą latać, będziemy je oglądać, ale nie będziemy śledzić każdego meczu uważnie i nie będziemy oglądać w rozgrywkach europejskich, w Lidze Mistrzów tych super zawodników, którzy odeszli. Szkoda, szkoda, ale no nie mamy na to wpływu. Musimy się z tym pogodzić, że coraz więcej graczy będzie odchodzić w pogoni za pieniądzem, za sławą od nas, z naszych telewizorów, z naszych ekranów.